Dzień dobry. Prawdopodobnie ciekaw jesteś, czy w ogóle możliwe jest działanie, intensywne działanie w biznesie network marketing, dawanie z siebie wiele, działanie naprawdę od rana do wieczora, a na koniec nie osiągnięcie niczego? Nie powinno tak być, ale niestety jest możliwe, jest nawet dosyć częste. Czy możliwe jest, że biznes rośnie po sinusoidzie? Jest wzrost, jest spadek, jest wzrost, jest spadek, jest sukces, porażka, sukces, porażka, sukces, porażka. Nie powinno tak być, ale tak jest. Bardzo często się to wydarza. Hmm. Co powinno być? Biznes powinien rosnąć jak schody. Poziom, wzrost, poziom, wzrost, poziom, wzrost. Zaczyna się od tego, że rośniesz, później jest stabilizacja poziomu, na który wchodzisz, za dwa miesiące, trzy siedzisz na tym samym poziomie, stabilizujesz to, skok na kolejny poziom, wzmocnienie tego poziomu dwa, trzy, cztery miesiące, skok na, na ponowny poziom, na wyższy i dalej, czyli schody, czyli tak naprawdę można działać i niczego nie mieć, można się rozczarować na koniec, stracić czas, ochotę, marzenia, można ponosić mnóstwo porażek na przemian z sukcesami, a można też stabilnie rosnąć, idąc po schodach sukcesu. Można to robić. Ja się nazywam Marek Staszko. Buduję M L M od trzydziestu lat. Od trzydziestu lat jestem również coachem, występuję na seminariach w wielu, wielu krajach, na wielkich seminariach. Od kilku lat jako właściciel i założyciel Akademii Zdrowego Biznesu konsultuję liderów M L M-u z różnych firm, dużych liderów. Ja konsultuję ludzi, którzy mają tysiąc, dwa, trzy, pięć, dziesięć tysięcy ludzi w biznesie. Ja nie konsultuję ludzi rozpoczynających biznesy. Konsultuję ludzi z różnych firm w różnych krajach i wiesz co widzę? Że wszędzie problemem jest niestabilność. Absolutnie wszędzie. W tej chwili w Polsce, we wszystkich firmach, które są na rynku polskim, we wszystkich co do jednej jest problem niestabilności. Wzrost, spadek, wzrost, spadek. Ludzie przechodzą z firmy do firmy. Co wiem, czego nie ma na rynku, a co było w dziewięćdziesiątych latach? Nie ma systemu. Nie ma systemu. Nie ma norm budowania tego biznesu w żadnej firmie. Nie ma wskaźników budowania biznesu. Wiesz, na czym biznes jest budowany? Na pilnowaniu obrotu i na masywnym sponsorowaniu, na rekomendacjach. Kolejni ludzie, kolejni ludzie, kolejni ludzie. I oni z tej strony wchodzą, z tej strony wychodzą, z tej strony wchodzą i wychodzą. I tylko liderzy trzymają się poziomu, a na dole są ciągłe wymiany ludzi, ciągłe wymiany ludzi. Tak nie może być, to jest bałagan, tak nigdy nie było, to się nasiliło od momentu, kiedy COVID zaczął się. Ludzie nie mają zielonego pojęcia o systemie firmy, nie mają zielonego pojęcia o prawidłowym systemie budowania struktur. Czemu o tym mówię? dwudziestego czwartego września W Gdyni. Po raz pierwszy w Polsce, po raz pierwszy, ja tego nigdy przedtem w Polsce nie robiłem jako Akademia Zdrowego Biznesu, odbędzie się w Gdyni seminarium pilotażowe programu edukacji biznesowej Akademii Zdrowego Biznesu. To jest coś, co robiłem poza granicami Polski przez lata całe. To seminarium będzie pod tytułem Buduj biznes M L M na wskaźnikach. Buduj Twój biznes na wskaźnikach i nie będzie dla każdego. To jest pilotażowe, to będzie przede wszystkim skierowane i jest skierowane do liderów, którzy już prowadzą swoje grupy, ponieważ zanim zacznę uczyć całe grupy, to najpierw trzeba przetrenować wszystko z liderami, trzeba ustalić jakiś front, jakiś sposób działania. Przede wszystkim trzeba dla różnych firm dopasować wskaźniki. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, zajrzyj w link, który jest przy tym filmie. To, co mogę Ci powiedzieć, jeżeli chcesz unikać tej sinusoidy, jeżeli chcesz rosnąć, tak jakbyś szedł po schodach do sukcesu, Akademia Zdrowego Biznesu jest dla Ciebie. Jestem Ci po prostu potrzebny. Skoro nie mogę Cię konsultować osobiście, możesz skorzystać z seminariów, które zacznę prowadzić w Polsce. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Mówił do Ciebie Marek Staszko. Pozdrawiam.